Cześć ocalali, z tej strony jak zawsze Valencianistas z AppGallery. Padają pytania i prośby, i to właściwie bardzo słuszne, o tym, że można znaleźć pełno poradników na YouTube o talentach w kanionie rezerwuaru, ale są one omówione pokrótce i w zasadzie skupiają się na ogólnikach. Moje wcześniejsze wideo niestety też do tego kanonu się zalicza, a więc wychodzę naprzeciw oczekiwaniom i przed Wami pierwsza z trzech części poradnika dotyczącego talentów w Reservoir Raid. Zrobimy wideo o talentach dla wypełniaczy szturmów. Zrobimy wideo o kolekcjonerach kałuż wody oraz o liderach rajdów. Oraz wciśniemy gdzieś również graczy z zadaniem do zbierania wody z małych zbiorników wodnych zwanych tankami. I wcale nie chodzi o czołgi. A więc zaczynajmy. Na pierwszy rzut chciałem omówić jedną z najważniejszych ról, jakie można sobie wybrać lub zostać do niej przydzielonym. I to nie jest wcale rola lidera rajdów. Dziś skupimy się na łapaczach czy kolekcjonerach kałuż wody, która rozbryzguje się po udanym ataku lub nieudanej obronie. Należy pamiętać, że talentów mamy nie mniej, nie więcej a 16 i nie możemy przejść do kolejnej umiejętności bez zmaksymalizowania punktów w poprzedniej. To znaczy, że nie wystarczy uzupełnić jednej umiejętności z dwóch, żeby przejść do następnej, która nas bardziej interesuje. Należy tak rozdzielić 16 punktów, aby starczyło nam na wszystkie interesujące nas umiejętności. Talenty wzrostu. Pierwsze. Co do tego nie ma żadnego wyboru. Zwiększające ilość punktów wody solo wynikające z zabójstw, czyli po prostu z walki. Musimy je wymaksować, żeby pójść dalej. Tutaj nie ma się nad czym rozdrabniać. Następnie mamy umiejętność szybkiej relokacji i tutaj polecam dać 2 punkty. Liczba waszych zaawansowanych przenosin bardzo wam za to podziękuję. Jako tak zwany water collector musisz przenosić się wiele razy w krótkim czasie, więc ten skill jest bardzo przydatny. A zwłaszcza jeśli twój sojusz kontroluje również lotnisko helikopterów. Lekarz polowy. Nie polecam się na tym skupiać, redukuje tylko ilość rannych żołnierzy, a zbieracz kałuż nie potrzebuje w zasadzie ani jednego żołnierza, żeby poprawnie funkcjonować. Hydroblitz. Zdecydowanie najważniejszy talent dla zbieraczy kałuż. Przyspiesza marsz zmierzający do kałuż wody nawet o 100%. Dzięki temu możesz ubiec graczy, nawet będąc dalej od nich względem kałuż. To najważniejszy i najbardziej wartościowy talent dla skoczka. Talent Aqua Bounty to talent, któremu trzeba poświęcić aż 4 punkty, ale jeśli przyjrzymy się mu z bliska, to wcale nie jest atrakcyjny. Zwiększa o 20% punktów wody z maksymalną wartością 90 tysięcy.
Gdzie wszyscy doskonale wiemy, że aby zdobyć maksymalne punkty z rajdu na rezerwuar, trzeba zdobyć 180 tysięcy punktów. A jeśli na początku, zanim zacznie się na dobre walka o kałuże, będziesz dołączał do rajdów jako standardowy wypełniacz rajdów, to nie powinieneś mieć żadnych problemów z osiągnięciem pułapu 180 tysięcy punktów. Więc moim zdaniem 4 punkty zainwestowane w tę umiejętność to stracone 4 punkty. Za to kolejny talent, Water Tracker, to z kolei świetna inwestycja dla graczy, którzy zbierają wodę z tak zwanych water tanks, czyli po polsku zbiorników wodnych. Sprawia, że jesteśmy w stanie zebrać aż o 20% więcej wody niż bez tego talentu. Ale prawdziwa gratka czeka na nas tuż za rogiem. Następny talent to jest koparka wodna. To jest Twój główny cel, jeśli jesteś zbieraczem wodnych kałuż. Zwiększa o 20% ilość wody odzyskanej z kałuży, która rozprysnęła się wokół budynku z wodą. W ten sposób pomagasz sobie i swojemu sojuszowi. Podsumowując, aby zmaksymalizować wszystkie bonusy wynikające z bycia kolekcjonerem kałuż, potrzebujesz tylko 12 talentów. Pozostałe 4 talenty możesz dowolnie rozdysponować, tylko nie wydaj na głupoty.